Tyle zapłacisz za prawo wjazdu do miasta swoim samochodem. Nowe przepisy dzielą Polskę i uderzają po kieszeni tych, których nie stać na nowe auto. Ale spokojnie. Jest metoda, żeby tego uniknąć i Ci ją zdradzę. Twój kilkunastoletni, sprawny samochód, który służy Ci do dojazdów do pracy i lekarza, jest zbyt stary i zbyt trujący, by wjechać do centrum miasta. Chyba że zapłacisz. I to wcale nie mało. To scenariusz, który właśnie staje się rzeczywistością w największych polskich miastach. Pod hasłem walki o czyste powietrze wprowadzane są strefy czystego transportu. Oficjalny cel jest szczytny. Walka o zdrowe powietrze. W Warszawie już taka strefa działa, a od przyszłego roku ruszy w Krakowie i we Wrocławiu. Zasady są bezlitosne. W Krakowie za wjazd do centrum starszym autem, jeśli nie jesteś mieszkańcem, zapłacisz nawet 500 zł miesięcznie. Z kolei we Wrocławiu czy Warszawie za wjazd bez uprawnień grozi mandat 500 zł. A jakby tego było mało, ceny za zwykłe parkowanie też szybują w górę. W Krakowie za cały dzień parkowania w centrum zapłacisz już ponad 80 zł. Ale spokojnie, jest jedno rozwiązanie, które proponuje nam państwo. Wystarczy, że kupisz chińskie auto elektryczne. Wtedy nie tylko wjedziesz do każdej strefy, ale dostaniesz też szereg przywilejów. Darmowe parkingi czy możliwość legalnej jazdy buspasem. Co prawda, na takie auto stać dziś głównie najzamożniejszych, ale za to program dopłat do nich jest finansowany z podatków nas wszystkich. Te przepisy podzieliły Polaków. Z jednej strony słychać głosy zwolenników ekologii. Nareszcie! Koniec ze smrodem i truciem nas starymi autami. Zdrowie jest najważniejsze. Nie stać cię na nowe auto, to jeździ autobusem. Z drugiej strony odzywają się wściekli kierowcy, którzy mówią: to jest kara za biedę i jawna dyskryminacja. Najpierw państwo pozwoliło nam sprowadzać te auta, a teraz zabrania się nam z nich korzystać. A ty co o tym myślisz? Czy strefy czystego transportu to konieczność i walka o nasze zdrowie? Czy może jednak niesprawiedliwa kara dla najuboższych kierowców? Daj znać w komentarzu i zapisz sobie mój numer, bo lepiej mieć kontakt do prawnika i go nie potrzebować, niż potrzebować i nie mieć.